Witajcie, słońca me muchomorki, iskry latające w tym pięknym wszechświecie. Skok kwantowy, jak skoczyć kwantowo, jak skoczyć tam, gdzie chcesz być. Masz dwa życia. Jedno to jest te, gdzie jesteś sobie tutaj, nie? W starej rzeczywistości sobie jesteś i nowe, które już widzisz. Już widzisz, czujesz, żyjesz nim. Żeby skoczyć tu, to musi paść, tak? Energia, energii nie oszukasz, energię musisz zagłodzić. Swoje życie stare, to czego nie chcesz, musisz żywcem zagłodzić. Co to znaczy zagłodzić? Myśli, mowa, feeling, czucie, emocje, to pożywienie, tak? Czyli jesteś gdzieś, gdzie nie chcesz być, ale myślisz o tym, mówisz o tym, opowiadasz wszystkim historię do dupy, nie? Emocje szaleją, więc karmisz to cały czas, tak? Czyli masz wybór zawsze. Masz dwa życia, możesz wszystko. Mówię Wam, you can do whatever you want, be somewhere. Czyli jesteś tu, a chcesz być tam, czyli już myślisz z tego poziomu. Czyli myślisz, mówisz, you feel, tak, widzisz, you feel, a stare głodzisz do upadłego. Po prostu you change your eye, nie? Swoja uwaga, myśli, mowa po prostu leci na nową rzeczywistość. Ja naprawdę sobie siedzę w nowej rzeczywistości. Ja widzę swoje życie, ja widzę piękne miejsca, w których już jestem. My naprawdę istniejemy na wielu poziomach i tylko musisz się tam dostać częstotliwością. Rozumiecie? Tutaj stan To jest najważniejsze i jedyne, na czym ty masz się skupić. Musicie zrozumieć, że karmicie, ożywiacie wszystko. Możesz ożywić gówno, problem, możesz wszystko ożywić. To, o czym ty myślisz, o czym opowiadasz, po prostu życie, dajesz życie temu i to ciągle żyje. Czyli jeżeli jesteś gdzieś cały czas w tym samym miejscu, to usiądź dzisiaj, popatrz w lustro i powiedz, czy ty kurwa naprawdę o tym nie myślisz, czy jednak myślisz i mówisz, i jeszcze opowiadasz, i jeszcze czekasz, i chuj wie co. Rozumiecie? Wy musicie to zauważyć, wy musicie zacząć to widzieć, wy musicie zacząć to zmieniać. Rozumiesz? Fokus, czyli uwaga, czyli to, o czym ty myślisz, gdzie ci tam wywala, to ma iść tam, gdzie ty chcesz być, a nie tam, gdzie ty nie chcesz. Czyli możecie być w dwóch rzeczywistościach i w jedną wchodzić, z drugiej wychodzić, głodząc ją do upadłego, tak? Czyli skupiajcie się na stanie błogim szczęścia, radości, wdzięczności, miłości, tak? Bo narzekanie, zrzędzenie, strach, smutek to jest kurwa tak niski poziom, że tam nie ma nic dobrego i nic dobrego was nie będzie tam czekało. Rozumiecie? Trzeba się wybić stamtąd po prostu every single day, każdego momentu możesz wybrać inaczej. Myślisz, złapiesz się, przechodzisz tam. Złapiesz się, przechodzisz tam. Później po prostu ty tym żyjesz, ty tym oddychasz, ty chodzisz, ty widzisz, aha, to, ty już będziesz tak zajęta swoim nowym życiem, że po prostu wstaniesz rano, będziesz w nowym świecie and that's it. Rozumiecie? Tak jest. Naprawdę tak jest. Tutaj jest tyle poziomów, tyle rzeczywistości do wyboru, do koloru. Ograniczenia to są tylko w waszej główce, więc jeżeli i tak musisz coś tam robić, tak? Przecież nie będziesz, kurwa, leżeć padnięta krzyżem i czekać na śnieg. Rozumiecie? Więc Musicie zacząć myśleć wysoko, myśleć no limit, rozumiecie? Dlaczego nie? Dlaczego nie? Dlaczego nie? Bo co? Rozumiecie? Musicie zacząć naprawdę zamieniać wszystko, myśleć o dobrych rzeczach, po prostu coś wam kliknie, przekierowywać uwagę over and over again. Możecie sobie pisać, możecie słuchać fajnej muzyki. Musicie zacząć karmić się naprawdę high vibration. Rozumiecie? Przebywać z ludźmi, którzy są zadowoleni, nie zrzędzą, nie pieprzą głupot, bo po prostu <laughs> to jest po prostu the end of the story. Zawsze macie wybór. Rozumiecie? Zawsze macie wybór. Wybierzcie zawsze siebie i to, co jest dla was najlepsze. Dla was najlepsze. Rozumiecie? Także, kochani, fokus na siebie, fokus na już te wspaniałe życie. Głodzimy to, czego nie chcemy, zabieramy stamtąd całą uwagę, wszystkie myśli, nie opowiadamy o tym, kurwa, żadnych historii, nie dzwonimy do babci, dziadka, mamy, koleżanki, przyjaciółki, chuj wie kogo i nie pieprzymy w kółko o tym samym, bo kreacja jest non-stop, non-stop, oddech, wydech, wdech i wydech, manifestujesz over and over again, tak? Czyli gadanie to jest karmienie, więc co tam karmisz, to już sama sobie na to odpowiedz, tak? Także musicie zacząć to zauważać, stawiać na siebie, chodzić boso po ziemi. Może pogoda teraz nie dopisuje, ale musicie się uziemiać i naprawdę zrobić co tylko w waszej mocy, żeby się wyrwać z tej gęstniny. Naprawdę, bo tam jest fucking heavy. Im wyżej, tym lepiej. Tu jest magiczny świat. Ty jesteś magią i musisz sobie to przypomnieć. Rozumiecie? Wy musicie sobie zacząć w końcu przypominać I am magical. Napiszcie w komentarzu.
Wszystko, czego pragnę, manifestuje się w ciągu 24 godzin. I powtarzaj to bez tołku, bez tołku, bez tołku, bo macie moc i musicie zacząć zamieniać. Możesz, masz, jestem. Czyli od dupy strony ja jestem, mogę, robię. Rozumiecie? Możecie wszystko naprawdę. Tutaj nie ma limitów i ja to będę powtarzać do upadłego. I życie tutaj może być naprawdę przepiękne, może być radosne, możecie się czuć po prostu every day jak chodząca boskość i manifestować po prostu z szybkością światła, bo czas nie istnieje, a wszystko już jest i czeka na Was. Wasze najlepsze, najwyższe wersje po prostu czekają and think, what the fuck, how long, nie? Także wszystko już jest, naprawdę wszystko tutaj jest. Wszystko tutaj jest. Musicie zacząć wyobraźnią ruszać, bo najpierw tworzysz w sobie, tak? Czyli you imagine, you live, you feel, bo promieniujesz światełkiem swoim, tak? Jak taka chodząca iskierka, tak? Czyli promieniujesz, czyli wysyłasz sygnał, ta, ta, ta i wtedy wszystko się kurwa robi. Samo się robi, rozumiecie? Także kwiatuszki moje, naprawdę focus on you, bo życie marzeń czeka, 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 czeka. Nie chcecie tego przespać. Uwierzcie mi, nie chcecie tego przespać. To jest najważniejsze, co wy macie w tym życiu swoim robić. Przeżyć je na poziomach najwyższych, jakich tylko możecie. Jakie wam były tutaj dane i przypisane już zawsze, od dawna. Rozumiecie? Także, kochani, naprawdę moc z wami. Niech ten live otworzy wasze serducha, przekoduje najwięcej, ile się da. Niech was przebudzi to, co ma przebudzić. Weźcie, co dla was jest dzisiaj tutaj potrzebne i let's go to the moon. <laughs> Buziaczki.